Spotkanie Donalda Tuska w Moskwie z Putinem miało być nowym otwarciem w relacjach z Rosją. Miało.
Chciał, żebyśmy stali się uczestnikami tego rozbioru Ukrainy, mówi Sikorski. Putin chce, aby Polska wysłała wojska na Ukrainę. To była jedna z pierwszych rzeczy, które Putin powiedział mojemu premierowi Donaldowi Tuskowi.
Sikorski ujawnił propozycję Putina dopiero 6 lat później, gdy nie był już szefem dyplomacji, a marszałkiem Sejmu.
Czy o tej sprawie został poinformowany prezydent RP, nasi sojusznicy z NATO i partnerzy z Unii Europejskiej?
Spodziewałem się pytania na ten temat.
Sikorski kluczy i nie odpowiada także na pytanie, czy zostało to zawarte w oficjalnej notatce.
Znajduje się jakiekolwiek odniesienie do tej propozycji, którą Władimir Putin miał złożyć Donaldowi Tuskowi rozbioru Ukrainy?
Oczywiście nie.
Nie ma śladu, bo zdaniem autorów Resetu celowo zostało to ukryte przed opinią publiczną, a dwie inne notatki zaginęły.
Skoro stawką tych nowych relacji rosyjsko-polskich miałaby jakaś być współpraca Polski z Rosją w zniszczeniu niepodległości Ukrainy, no to cały reset nie miałby sensu.
Zwłaszcza gdyby tak szokująca informacja dotarła do ówczesnego prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który przestrzegał przed zapędami Putina.
Polityka wschodnia Lecha Kaczyńskiego była wzorowa na tle tego, co prezentował Donald Tusk.
Znamienne jest także to, kto znalazł się w składzie polskiej delegacji do Moskwy.
Pułkownik Rzońca, oficer agencji wywiadu, a faktycznie od lat 70. funkcjonariusz SB.
Choć oficjalnie w delegacji wpisany był nieobecny w Moskwie Cezary Grabarczyk.
Oczywiście nie może się takie spotkanie odbyć bez SBK, człowieka Moskwy, na służbie trzeciej RP. To jest coś tak po prostu obezwładniającego.
Obezwładniające okazały się także groźby Putina, który skutecznie zniechęcił Tuska do budowy w Polsce amerykańskiej tarczy antyrakietowej. Donald Tusk swoją wizytę w Moskwie przedstawiał jako sukces. Była to iluzja. W rzeczywistości Putin wciągał Polskę w grę, której stawką było uwiarygadnianie Rosji, taką jaką była i jest. Bartosz Łyżwiński, Wiadomości.